Cześć! Zapraszam Was do pamiętnika przeżartego rdzą. Będzie to krótka, będzie to seria krótkich film, filmików w formie let's playa, gdzie będę wspominał o, o swoich poczynaniach na nowym serwerze, na którym właśnie rozpocząłem grę, oraz będę mówił, co planuję dalej. Będzie to bardziej do słuchania niż do oglądania, natomiast mam nadzieję, że Wam taka forma się spodoba. Właśnie rozpocząłem grę na tym serwerze, dosłownie za chwilę zacznie się druga noc. Te dwa dni spędziłem głównie na poszukiwaniu surowców, uciekaniu przed, zwierzęt, przed zwierzętami, które nie, mo nie mogłem jeszcze upolować, a następnie na polowaniu na zwierzęta, które już mogłem upolować. W zasadzie nuda. Bez, bez wielkich projektów. E, okazuje się, że w sąsiedztwie mam dosyć nie, nieżyczliwych ludzi, którzy na mój widok otwarli ogień ze swoich automatów M cztery. Przykre. Ukryłem swoją pierwszą bazę, bazę między skałami, po to, by wyżej bandyci nie mogli mnie łatwo splądrować. Niestety drewniane drzwi nie, nie, nie zapewniają zbyt wiele bezpieczeństwa. W przyszłości planuję zamienić przede wszystkim drewniane drzwi na metalowe oraz jeżeli nazbieram już surowców wystarczająco dużo, by zbudować swoją stałą bazę, wtedy się przeniosę na południe w okolice baraków. Najbliższe parę dni spędzę na szukaniu sprzętu. W tym celu będę masowo eksterminował czerwone zwierzaki. W końcu od czegoś są. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się spodobało.